I've been down, I've been everywhere, but I'm alright now. I'm alright. I nearly drowned in my own despair, but I'm alright now. Yeah, baby, you can turn the rain into gold. I couldn't stop always messing around, but that has changed now.
Wow, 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 widzę, że trochę podciekło.
That has changed.
Właśnie robię lasagne, bo za chwilę mamy gości, przyjeżdżają moi rodzice. I już od długiego czasu obiecuję sobie, że kupię takie specjalne naczynie do tego, żeby nie musieć łamać makaronu. Za każdym razem jak robię lasagne, to mnie tak okropnie drażni, że nie mogę normalnie jej po prostu położyć tych płatów makaronu, tylko zawsze muszę je łamać. Ale Karol kupił, ym, pierwszy raz mam makaron do lasagne z Barilli i on się naprawdę świetnie łamie, dosłownie w którym miejscu chcecie. Jest taki bardzo kruchutki. Ja zazwyczaj kupowałam ten lidlowski i on aż tak strzelał i się tak brzydko łamał, a ten się naprawdę pięknie łamie i właśnie widzę, że ten sos pomidorowy wyszedł mi trochę za rzadki i wypływa mi niestety bokiem, co też jest kurczę minusem. Nie dość, że sobie oblałam całą szafkę, to po prostu mi ten sos ucieka gdzieś bokiem, a robot mnie atakuje, bo się zapuściłam do sprzątania. O nie, co oni tak przyjechali wcześniej? Nie, nie zdążyłam. Kubuś! Kubuś wrócił. Zrobiłam też jeszcze szarlotkę, dawno nic nie piekłam, nic nie robiłam takiego, ale dostałam pyszne jabłka od mamy i stwierdziłam, no nie ma opcji. Koniecznie tylko i wyłącznie szarlotka, więc mamy już gości. Zrobiłam kompocik z truskawek i spędzamy sobie niedzielne popołudnie.
You tell him he's all you see. Tell him you got his keys, cause you thought he needed them. But he's not coming back again. So he's gone, leaving then. You won't see him again. It was convenient, but you won't be staying friends.
Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Kita, z którą spałam przez całą noc, oznacza tylko jedno, czyli w końcu zrobiłam sobie moją rozgrzewającą ziołową wcierkę. Nie robiłam już jej naprawdę dawno, mam wrażenie, że przez całe lato porzuciłam moje włosy i tą wcierkę sobie właśnie aplikuję, wcieram, rozgrzewam.
Em, tym rollerem z Rossmanna. Do tej wcierki zmobilizowały mnie moje włosy, które w ostatnim czasie miały taki oklap, bardzo szybko mi się przetłuszczały. No, wyglądały bardzo nieładnie już po jednym dniu. A ta wcierka i y, zaraz sobie jeszcze zaaplikuję peeling enzymatyczny z OnlyBio, już widzę, że mam jego resztkę, <laughs> mam taką chrypkę z rana. I właśnie jak robię sobie taką pielęgnację włosów, czyli właśnie tą wcierkę, potem peeling i na koniec myję sobie szamponem. Ten szampon z Davines, on też jest mm, dedykowany typowo pod uniesienie włosów, odbicie u nasady i dodanie im objętości. I jak ja sobie zrobię takie moje combo, to wtedy naprawdę moje włosy mają objętość, dużo dłużej są świeże. Jednak taki mm, peeling skóry głowy, e, ta wcierka i to wszystko sprawia, że porządnie doczyścimy sobie skórę głowy w końcu z tych różnych produktów, które gdzieś tam e, sobie nakładamy na włosy. I miałam taki oklap, że stwierdziłam, dobra, kończymy i działamy z tymi moimi produktami. To jest taka moja sprawdzona y, trójka. Nawet y, tak się zastanawiałam, że to naprawdę mam już bardzo długo, a tego ciągle tutaj jeszcze jest jedna trzecia. Ale sprawdzałam, czy data ważności jest ok, ale jest do marca, więc do marca myślę, że spokojnie to wykorzystam, także to jest bardzo, bardzo wydajne. I ta wcierka z Anwen faktycznie też rozgrzewa tą naszą skórę głowy. Ona faktycznie, ona tak ziołowo charakterystycznie pachnie, ale po chwili ten gdzieś tam zapach się ulatnia, mi to nie przeszkadza, ja bardzo lubię zioła, ale po chwili tak mamy wrażenie, że ta, te włosy robią się takie ciepłe, że to fajnie tutaj wszystko nam rozgrzewa, więc może dlatego tego nie robiłam w lecie, no nie wiem. Jesień też sprzyja różnym rytuałom, jest też więcej czasu wieczorem, już powoli nam się ten wieczory stabilizują, tak jak Wam w Q and A opowiadałam, więc czas wrócić i zadbać też o siebie. A w kwestii też dbania o siebie, to tak jak widzicie, staram się wdrożyć ćwiczenia i to na razie są ćwiczenia takie spokojne, rozciągające, bo ostatnio mam duży problem z tym, że właśnie jak się budzę, to yy, bolą mnie jednak plecy. I jak zaczęłam robić różne ćwiczenia, to sobie pomyślałam, że i poczułam, jaka jestem nierozciągnięta. Człowiek, który kiedyś prawie robił szpagat, który miał taką kondycję, a teraz nie mogę wyprostować nogi. Po prostu w takich ćwiczeniach jak leżałam i tam był wyprost nogi i, i zginanie, to nie mogę wyprostować nogi i czuję się taka... Mm, moja kondycja naprawdę jest bardzo kiepska, więc ym, to znaczy, że trzeba się wziąć też za to, więc aby się ogólnie z rana lepiej poczuć, z mężem zaczęliśmy ćwiczyć.
Przynajmniej startujemy sobie fajnie z dniem. Oczywiście nie zawsze mi się to udaje, bo najbardziej lubię ćwiczyć zaraz po przebudzeniu, potem już ten dzień idzie swoim życiem, swoim tokiem, więc po prostu o tym zapominam. No, widzę, że to już końcówka tego peelingu. Więc na razie takie ćwiczenia rozciągające na obudzenie się z rana, dosłownie takie dziesięć piętnaście minut, bo myślę, że tyle jestem w stanie wygospodarować maksymalnie rano. Na takie ćwiczenia kondycyjne bardziej przyjdzie czas. Czekam do października, czekam na trenera i będę działać z takimi właśnie ćwiczeniami, żeby wzmocnić po prostu siebie i swoją kondycję, bo naprawdę, tak jak mówię, bardzo, bardzo mi tego brakuje. Okej. Czy ja też mam po tych schodach zjeżdżać? Jak ja mam zejść na dół? Przepraszam cię bardzo.
Mam zjeżdżać.
Ja mam zjechać po tych schodach?
Tak, zjeść i zjeżdżać, potem, potem jeżdżać.
Mhm. Tak? A! <laughs>
I,
Serio? Mhm.
i przechodzić, przechodzić i na sobie.
A i taki tor przeszkód, tak? Czyli mówisz, że kolejne ćwiczenia z rana? Mhm. By się nie zawieść. To jest walka o przetrwanie, żeby dojść na śniadanie. Taki, taki rym z rana. <laughs> Co ty masz, bananka i tu owsianki?
Tak, nie, nie ziarno to pokloi, nie pokloi.
Pokroi, nie pokroi. Mhm, czyli taki dzisiaj humor.
Nie pokloi taka.
Pokroi, nie pokroi. <laughs>
So he's gone, leaving then you won't see him again. It was convenient, but you won't be staying friends. And you know that, sweetie, you know that. Think you knew it before, but you just ignored that. So now you won't take backs, but there's no refunds here. So you saw the hurt, it makes you see clear that you were just
Dobra, w końcu czas zjeść śniadanie. Wygląda smakowicie, a już jest zimne. <laughs> Czyli miały być to grzanki, już nie są grzankami. Miały być ciepłe warzywka, <laughs> podsmażone na patelni. Podsmażone są, ciepłe już nie są. Na wierzchu jest tofu, a cała grzanka posmarowana jest pesto, czyli zacznijmy od początku. Tak to powinno wyglądać. Jest grzanka posmarowana pesto, potem podsmażone warzywka, jakie macie w lodówce. My tu mamy szpinak, cukinię, paprykę, pieczarki, suszone pomidory i na wierzchu też podgrzane pesto. Ja delikatnie dzisiaj posypałam parmezanem. Dobra, jemy to, co jest, może być na zimno. Lato nam powoli się kończy. Sezon na lody wcale się nie kończy. Ja jestem fanką lodów i zawsze jak widzę gdzieś w lodziarniach lody pistacjowe, to nie mogę się oprzeć i, i je kupuję. Ale zobaczcie, znalazłam tutaj przepis na zdrowszą wersję lodów pistacjowych.
Z banana, awokado, mleka, miodu i pistacji. I dzisiaj sobie te lody zrobimy. Ogólnie w tej książce jest właśnie dużo różnych propozycji, naprawdę mega smacznych. Spójrzcie, jakie tu są piękności. A to jest książka i przepisy, siedemdziesiąt przepisów, e, które można wykonać z użyciem BlendyGo. A jeśli chodzi o samo urządzenie, to ja mam go zapakowane w takie właśnie etui termiczne. Też ułatwia nam przewożenie, można go ze sobą zabrać w podróż, na wyjazd, na siłownię. A z racji zbliżającej się jesieni, pewnie normalnie bym wybrała klasyczny jakiś tam czarny kolor, biały, ale jeśli chodzi o jesień, to zdecydowałam się na kolor zielony i moim zdaniem prezentuje się on fantastycznie. Kusił mnie też beżowy. Ogólnie jest dziesięć kolorów do wyboru na stronie, ale stwierdziliśmy z mężem, zielony na jesień to jest to. Jest to najmocniejszy blender bezprzewodowy, jaki istnieje na rynku. Ma również przeprojektowane ostrze, dzięki któremu poradzi sobie nawet z najtwardszymi rzeczami, z lodem, z mrożonymi owocami. Wyposażony jest też w tryb pulsacyjny, co też ułatwia mu właśnie poradzenie sobie z takimi rzeczami. Ma pojemności pięćset pięćdziesiąt mililitrów, w ogóle sam design przepiękny. Ładowany na U S B C, na jednym ładowaniu mamy dwadzieścia pięć użyć. Wyposażony jest również w podstawkę antypoślizgową. I ten cały zestaw, który Wam dzisiaj chciałam pokazać, łączy właśnie, y, szybkość, łatwość przygotowywania posiłków i właśnie zdrowe przepisy na koktajle, pasty, lody, kawy, desery, naleśniki, y, czy również przepisy i musy dla dzieci. Zobaczcie, kawa mrożona kokosowa. Więc ten blender spokojnie możecie zabrać ze sobą do pracy, do szkoły, na siłownię, w góry, na wycieczkę, na spacer, gdziekolwiek tylko chcecie. Jest tak mały i poręczny, że spokojnie zmieści się do każdej torby, a na pewno posłuży Wam do przygotowywania zdrowych i pysznych koktajli. Ja już tu przygotowałam sobie wszystkie składniki na nasze dzisiejsze lody, czyli mamy jedną trzecią, em, szklanki mleka, pistację, mrożony banan i mrożone awokado plus łyżka miodu. Z przodu jeden przycisk. W szafce odgrzebałam nawet wafelek na lody. Jestem bardzo ciekawa smaku. Mm. Ha. Mm, naprawdę pyszne. Nie sądziłam, że będą tak fajnie smaczne. Na koniec blender myje się sam, wystarczy wlać wodę, kropelkę płynu.
I na koniec mam dla Was kod rabatowy moniascha piętnaście, który daje Wam piętnaście procent zniżki na zakupy w sklepie BlendyGo. W opisie tego filmu znajdziecie wszystkie szczegóły dotyczące promocji oraz link do ich strony, więc korzystajcie z kodu. To, co dygreskują najbardziej? Proszę.
Czemu taka mała porcja? <laughs>
Ale finalnie dla mnie połączenie bombowe.
Ekstra. No. Dobry.
No, ja bym mogła jeść to zamiast takich zwykłych klasycznych lodów.
Bardzo, bardzo dobry, no.
Mega smaczne. I jeszcze fajne te kawałki tych pistacji. Super.
Jest bez cukru? Tylko banan? Czy idzie?
Tam jest łyżka miodu.
A, miód.
Mhm. Genialny.
Super.
Ostatnio witałam się z Wami w taką szarą, ponurą, burą, deszczową jesień, a dzisiaj wam, witam się z Wami w piękną, słoneczną, jak to mówią, polską, złotą jesień. Yy, stylówka na farmera i jedziemy właśnie na rzeszowską farmę, więc zabieramy Was ze sobą. Znowu piękna pogoda, znowu chcemy trochę skorzystać z ostatnich dni przepięknej, naprawdę przepięknej pogody, jest dosłownie bezchmurne niebo, więc kolejny punkt na mapie dla rodzin z dziećmi, czyli rzeszowska farma. Są tam też dynie, więc będzie taki mega, mega jesienny klimat. Ruszajmy. Zapakowany cały wózek, że nie wiem, to chyba ty musisz go pchać.
Tak jest.
<laughs> Dziadziuś fajną farmę miał, ija, ija, jo. Ty musisz jechać zdecydowanie ty, bo to są takie typowo, wiesz, wiejskie warunki, jeśli chodzi o parking.
A, oczywiście.
<laughs>
No, bo to jest drugi parking.
No dzisiaj chyba będzie sporo osób, ale jest tak ciepło, że się nawet nie spodziewałam takiej pogody. <laughs> Fajnie na farmie.
Chyba yy, pasuje gdzieś tam jeszcze to i to znaleźć.
Idziemy zobaczyć. A patrzcie, siano, słoma.
Tutaj, tutaj jest fajna pamiątka do kupienia. To jest ten Ford y, F jeden. Ten taki, ten taki pick-up, co tam stoi, taki, taki stary, nie?
Co? Jaki fort? No?
I jest do kupienia zabawka jeżdżąca właśnie z tym Fordem jako pamiątka.
<laughs> Fajne.
Tak, to jest taki zabytkowy samochód.
I call you up in the middle of the night, been bothered by dreams, ain't feeling alright. You give me comfort, say just give it some time. By the end of our talk, I'm feeling just fine. You and I will always know where we belong. This ain't
Poszukiwacz skarbów?
Musisz tam klikać.
Musisz sprawdzać, szukaj. Ale jeszcze łopatkę musisz mieć, gościuwa. Jeszcze łopatkę. O, jest łopatka? <laughs> O, tu? Tak. Tu kopiemy? A co ty mówiłeś, że jak się znajdzie skarb, to się wymienia na cukierki? Czyli ja będę miała cukierki?
Tak, no.
no ordinary love we got going on. I pick you up in my fifty-nine Ford. We head on down the road until we get bored. Just you and me and the sun and the wind.
Kto idzie na byka?
Ja nie wiem.
<laughs> Będzie...
Byłam taki chojrak, jak tu przejeżdżaliśmy, ale teraz to nie wiem.
No. Będzie fajnie.
Nikt tam nie idzie. Tam coś musi być nie tak.
Były tam cztery osoby przed chwilą.
Ja nie widziałam.
Malowanie buzi.
Boję się, że mi głowa urwie.
Chodź, poprosimy pana, żeby było delikatnie.
A co, ale myślisz, że to można sterować tym?
Pan tam steruje tym, Sie- siedzi za tym, trzeba korzystać póki jest, bo tam nie zawsze pan jest przy tym.
Tak? Ale to napnij się i daj.
Buzi.
Za chwilę.
Klara, chodź, idziemy na byka, mama idzie. Przed wejściem, jak nastroje?
Mm, to jest po prostu, wiesz. Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. Nawet pół obrotu nie zaliczę. Ja mam tak śliskie spodnie, że to trzeba by było w krótkich gaciach.
Nie, no wytrzymasz. Będzie dobrze. Dajesz, Monia.
No, krótkie spodenki by były najlepsze.
Mama, daj.
Dajesz, mama.
Może za rogi się go przytrzymam.
Nie można.
Nie wolno? Tylko za to?
No to jedziemy. Jedziesz na rekord, Monia. Woohoo! Musisz balansować ciałem z nim. <laughs> Monia! Woohoo! Brawo! Długo byłaś!
Tak, spadł mi kapelusz.
Super! Ale to Monia, to trzeba jedną ręką się trzymać, a drugą tak wiesz, machać tym kapeluszem.
No, tak, tak, tak. Patrz, jak rękę zdarłam, a nie, patrz. Ale mi się ręce trzęsą.
Ale dałaś czadu.
<laughs> Patrz.
No, nie było tak lajtowo, nie?
No nie, nie. Ała, nie dotykaj, całą rękę ze zdarłam. <laughs> Nawet nie widać. O, teraz widać. Teraz ty idziesz, zobaczymy. Czy będziesz lepszy. Trzeba było włączyć stoper, ile ja dałam radę. <laughs>
Idź, Monia!
To tak na oko.
Tak, a miało być tak.
No właśnie, jedziesz, radio!
Obiecałem, że tak będzie.
Wow! Benz!
Should stop falling, we'll head on home again.
Wow!
Everybody else can see where we belong.
Oh,
Tak?
Może być.
To jest twoja farma.
Idealnie jest.
<laughs> Kocyk, cień. Ciepełko. No tylko jedzonka nie ma, co?
No.
Buła z kabanosem.
Coś tam jest.
<laughs> Niam, niam, oliś mówi.
Ale jest tu restauracja, można jeść.
No jest, jest.
A ty to chyba już głodna jesteś.
No, ale spokojnie. Ja jeszcze chwilę wytrzymam.
Mamy jeszcze całą tą drugą część do zwiedzenia.
Czego drugą część?
No tam u góry, tam też pełno jakieś było rzeczy.
A, do zwiedzenia. Usłyszałam do zjedzenia.
Nie, do zwiedzenia.
No nie, no jeszcze jest bardzo dużo tego.
No, dopiero zaczęliśmy.
Tak, utknęliśmy na kukurydzy. A przynajmniej mi się ręka przestała trząść, już się nie trzęsie.
<laughs> To możesz jeszcze raz skoczyć na dogrywkę.
Nie, daj spokój.
Round two.
Nie, nie, podziękujemy.
<laughs>
Ja się za bardzo wczułam w takie atrakcje.
No, bo, bo sobie, bo sobie znowu obecesz.
No.
No nie, szkoda by było trochę.
Nie.
A ty idziesz, Klara, na byka?
Nie.
Nie idziesz?
Ja jak czułem, że spadam, to po prostu pozwoliłem sobie tak spaść, tak z, z przytupem.
Tak spektakularnie.
Tak.
No widzisz? A ja harda baba, trzymałam się, dopóki już nie mogłam dłużej.
A ty się trzymała! Tak. <laughs>
<laughs> Chodź, podejdź tu i otwórz rączkę, otwórz. <laughs> O, Klarcia ma tak dużo. No to weź tak dużo do rączki, żeby było sianko daleko, patrz. O. Tu damy jej? Chodź, krówko.
Chodź krówko do mnie.
O, widzisz, patrz.
Chodź, ile można siana.
<laughs> Popatrz, no.
Idzie zjeść.
<laughs> Polizała cię?
Moja ręka. Nie, nie.
Jedziemy? To wsiadaj na przyczepę i odjazd. Gdzie jedziemy teraz?
To bawić się do pani.
Bawić się do dzieci? No to ruszamy, chodź.
Tak, do pani.
No nie mogę. Załatwiłeś prywatną sesję? <laughs> Jeszcze jakąś romantyczną melodię tutaj masz?
Przy pianinie jeszcze, no.
<laughs> Kurczę, jaka szklarnia, wow.
Pięknie.
Wow, jeszcze prywatny fotograf? I sesja jesienna jak marzenie. Co?
Fajny pomysł w ogóle na taką.
No, ej, przepięknie. Wszyscy tak, wiesz, coś tutaj tylko dotykają te klawisze, a ty możesz, wiesz. Jaki rozstrojony. Zagraj jakąś romantyczną melodię. Tutaj hymny jakieś ciśniesz. O! Pięknie, przepięknie. A!
To nie stroi.
Time when I won't belong on these streets.
Idziemy coś jeść?
Frytki, frytki. A ja chcę frytki z keczupem, nie ostrym.
Jest co? Są, jeszcze są nuggetsy, ale zupa dyniowa w takim miejscu to musi być.
Dziękuję.
Oho, ho, ale masz tu porcję. To jest mała porcja?
Moja, moja porcja to jest.
Wow. To jest twoja mała porcja, okej.
A to jest moje.
Jak tam zupka?
Mam być szczera?
Tak.
Bardzo słaba.
Naprawdę?
<laughs> Tak. Miałam tak ochotę na zupę dyniową, bo to taki klimat ogólnie jest taki American Village, nie? Jak ten festyn w Paxton, co byliśmy kiedyś.
Tak.
Taki turbo klimat właśnie amerykański.
Ale amerykańskie jedzenie wiesz jakie jest.
O, jaka porcja.
To ci powinno siąść.
Ale to jest też mała porcja?
Ale to wyglądają na takie prawdziwe, wiesz. Z batata chyba ciężko zrobić sztuczne frytki.
To ma, to ma dużo.
Wygląda jak cięty batat.
Są takie ciosane, no.
I też mam takie same. I mamy takie same.
Pyszne.
Jest nie mamo?
Ja, ja ostatnio mam jakąś fazę na chleb.
To mi smakuje, tak? To bo sobie wziąć swój bochenek chleba, co upiekłaś.
Dokładnie. Mogłam sobie Portugala wziąć.
A mi to bardzo siedzi. Nawet mógłbym go maczać w tej zupie.
Smacznego. W takim razie, a ja przechodzę na głodówkę dzisiejszego dnia. Ojeju! Zaczęło się od słoneczników.
Tak.
Jak przyniosłeś mi na pierwszą randkę słonecznika z Biedronką.
Pani mówiła, że nigdy się chyba nie doczekała w swoim takiego bukietu. <laughs> W swoim życiu.
Ja cię, Boże, uwielbiam.
Kupiłem.
Dziękuję.
Dla ciebie, kochanie.
Dziękuję ci, nawet nie mam jak wziąć, mam tutaj takiego drugiego skarba cennego. Ale bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
O rajuciu, ale ekstra.
Ten jeden to się tak <laughs> na wszystkie boki.
Ten jeden to jest już taki konkret.
No.
Patrz, Oliwierek, co mamy.
Pani też mówi, że trzeba je y, wyparzyć, czyli przed wyparzyć, czyli przed y, włożeniem do wody zanurzyć końcówki w, we wrzątku na chwilę.
Co zrobić? O, widzisz.
Taki patent.
Brawo, patrz, Oliwier ci bije brawo, tak. Brawo dla taty. Brawo! Ale taki wtedy dostałam. Taki duży, jeden, ogromny, z tą biedronką i czerwoną wstążką.
Taki jeden, nie? Jeden.
No nigdy nie zapomnę.
Pięciu jeszcze nie dostałaś.
Tak. A ja to mam, y, wiesz, taki sentyment z Magdy M. Jak oglądałam Magdę M i tam właśnie ten y, główny bohater przynosił tej Magdzie słoneczniki i zawsze mi się tak marzyło, żebym ja też miała słoneczniki.
Ale ci siadło.
I marzenie spełnione.
Nadały ci się, jak to moja babcia mówi.
If ever you should be in doubt, and I pray they never can pull us apart, and I wait for the time when we be together every day. But I know if ever we'll be led astray, then I'll find my way back home to you again.
Już się robi zimno, już się robi chłodno.
Była na dmuchach tak dalej.
No.
No, byłaś już na dmuchańcach, ale posiedzieliśmy tu naprawdę.
Na wszystkim były.
Zobacz, teraz napis się świeci!
O matko. Cudnie.
I szklarnia też się świeci. I wszystko się świeci. I Klara się świeci. Fajnie, bardzo fajny dzień.
O Klarcie, no cudnie. Tak.
Masz brokaty, tak. Dostaliśmy instrukcję, jak to pozmywać.
Kuba.
Kolej, kolejny dobrze spędzony weekend, tak.
Weekend.
Jesteśmy już w domu, ja w ogóle cały czas w kamizelce. Mamy bardzo dobry wynik. Ja już tutaj sobie chwilkę ogarniam kuchnię, a jest dwudziesta trzydzieści i nasze dzieciaki śpią. Dwójeczka padła w samochodzie. Kubuś zjadł kolację i przeczytałam mu książkę i dosłownie zasnął, nie wiem, w dwie minutki. I teraz czekam na Karola. Myślę, że za chwilę już powinien być, bo wysłałam go na zakupy. Jutro mamy jeszcze gości, więc w tle odpalę sobie sobotni rytuał.
Od września, czyli The Voice'a. Uwielbiamy ten program i zawsze, zawsze, ale to zawsze go oglądamy. I chyba dlatego mówię, że będzie leciał w tle, bo z racji tego, że jutro y, będą goście, znowu mam jabłka od mamy i znowu będę robić szarlotkę. Myślałam też o cieście dyniowym albo o cieście marchewkowym, ale myślę, że szarlotka to jest tak uniwersalne ciasto, że niezależnie czy dorośli, czy dzieciaki, każdy lubi i zje z chęcią. Więc jak widzieliście na początku tego vloga, że byli moi rodzice, tak aktualnie widzimy się dokładnie praktycznie tydzień później. Więc znowu będzie jedzonko, będzie fajna, rodzinna niedziela. Będziemy sobie odpoczywać, ma być znowu piękna pogoda. I jeszcze oprócz właśnie tej szarlotki mam w planie zrobić też, ym, rozważaliśmy sałatkę Cezar, ale mam y, brokuły, mam jajka, pomidory i zrobię taką właśnie sałatkę, że na półmisek wykłada się te wszystkie składniki, polewa się sosem czosnkowym, posypuje się na wierzch prażonym słonecznikiem i ewentualnie jeśli ktoś chce, to na to kawałeczki kurczaka. Do tego zrobię pewnie na świeżo chleb portugalski, żeby był taki chrupiący i będzie pysznie. A na ten moment biorę się za szarlotę.